Na rynku dostępny jest cały wachlarz urządzeń gaśniczych. Obecnie jedną z najszybciej rozwijających się technologii gaśniczych jest mgła wodna. Mgłę wodną definiuje wielkość kropel w strumieniu. Normy określają, że w mgle wodnej 99% kropel musi mieć średnicę poniżej 1000 mikrometrów. Systemy mgły wodnej wykorzystują również różne wartości ciśnienia do jej wytworzenia. Głównym mechanizmem gaszenia ognia z wykorzystaniem mgły wodnej jest chłodzenie. Przyjmuje ono różne formy, zarówno bezpośrednie, jak i pośrednie. Bezpośrednim skutkiem jest przenikanie małych kropel do ognia i paliwa. Wiele małych kropel tworzy bardzo dużą powierzchnię całkowitą reakcji. Dla porównania w tradycyjnych systemach tryskaczowych 1 litr wody w formie kropli o średnicy 1 mm utworzy powierzchnię całkowitą 2 metrów kwadratowych. W przypadku mgły wodnej 1 litr wody w formie kropel o średnicy 10 mikrometrów powierzchnia ta będzie wynosić aż 200 metrów kwadratowych. Systemy mgły wodnej można stosować w wielu różnych typach obiektów komercyjnych i przemysłowych, ponieważ mogą skutecznie kontrolować szeroki zakres pożarów klasy A, B oraz C. Systemy mgły wodnej są coraz częściej stosowane w obszarach, w których tradycyjne metody gaszenia pożaru mogą nie być skuteczne lub mogą powodować nadmierne szkody spowodowane przez wodę, np. w centrach danych, muzeach, budynkach historycznych i bankach energii, które coraz powszechniej wykorzystywane są w transformacji energetycznej przedsiębiorstw. Powszechnie znajdują również zastosowanie w obiektach przemysłowych, w szczególności chroniąc poddasza technologiczne oraz poszczególne maszyny krytyczne ze względu na ciągłość biznesu. Systemy mgły wodnej to innowacyjność w ochronie szerokiej gamy obiektów, która zapewnia skuteczne gaszenie i ogranicza rozwój pożaru przy jednoczesnym minimalizowaniu strat związanych z oddziaływaniem wody gaśniczej.